Tak, finalny ciach.
Dzisiaj jesteśmy świadkami oficjalnego otwarcia filii Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej w Kielcach, filia oczywiście w Busku Zdroju. Biblioteka bardzo prężna, wspaniałe nauczycielki, nauczyciele bibliotekarze. Bardzo dużo tutaj dla środowiska lokalnego, jeżeli chodzi o edukację, jeżeli chodzi o kulturę, jeżeli chodzi o lekcje biblioteczne, wystawy okolicznościowe. Włączają się wszelkiego rodzaju rocznice, czy to było o Korczaku, Powstanie Styczniowe i tak dalej.
Jest to taka dobra okazja do pokazania, że biblioteki są potrzebne i nawet właśnie zmiana lokalu i szukanie nowych obiektów to jest taki dobry, dobry znak, jeśli chodzi o kulturę i sprawy związane z książką i czytelnictwem.
Tutaj jest taka atmosfera do czytania. Często tam w tych budkach, gdzie są te, z tyłu, tam gdzie są te imiona, to też wyszukuję na lekcje różne.
Jak obserwuję działania bibliotek, zarówno naszych prowadzonych przez marszałka, ale też bibliotek w gminach, bibliotek szkolnych, to cieszę się, że bibliotekarze, nauczyciele podejmują bardzo wiele ciekawych inicjatyw i już nie kojarzą się tylko z tą osobą, która jest, żeby podać książkę, żeby ją znaleźć, żeby wypełnić jakieś tam tabelki, ale prowadzą szeroko zakrojone akcje popularyzujące, przybliżające ważne postacie.
W 2012 oczywiście pieniążki otrzymałam od Zarządu Województwa Świętokrzyskiego. Został przeprowadzony przetarg, został przeprowadzony remont, przynajmniej w tej części, którą Państwo tutaj widzicie, bo generalnie jeszcze troszeczkę tutaj do pracy jest, do poprawy, ale można było przenosić już bibliotekę z lokalu, którego powierzchnia była bardzo mała, jak na tak duże zbiory, które sięgają 30 kilku tysięcy, więc to jest dość dużo.
Są to pomieszczenia słoneczne, widne, jest bardzo dużo miejsca dla czytelników i bardzo się cieszymy z sąsiedztwa tutaj szkół średnich, dlatego że odczuwamy to sąsiedztwo w taki pozytywny sposób. Młodzież przychodzi, szczególnie młodzież biorąca udział w konkursach przedmiotowych, ponieważ wiedzą, że w bibliotece są zbiory bardzo specjalistyczne.
Tu jest taka milsza atmosfera niż tam, bo tam to tak było tak ponuro strasznie, a tutaj jest tak wesoło i w ogóle takie kolory są fajne i miło się tutaj czyta.
Bardzo się cieszę, że nasze biblioteki poprawiają swoje warunki, że nie tylko w Kielcach czytelnicy mają możliwość dostępu do nowości wszystkich wydawniczych, nie musząc wydawać pieniędzy i kupować, bo sytuacja może być przecież różna w różnych przypadkach, tylko mogą i w miastach powiatowych, i w gminach korzystać z dobrze wyposażonych, dobrze prowadzonych bibliotek.